jedenastego listopada to Narodowe Święto Niepodległości. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska odzyskała niepodległość po stu dwudziestu trzech latach niewoli.
Polska. I cóż powiedzą tomy słowników, lekcje historii i geografii?
Gdy tylko o niej mówić potrafi krzak bzu kwitnący i śpiew słowików.
Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treściach, co je wypełnia,
Powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką i liści zapach.
Pytasz się, synu, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży.
Jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył.
W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie znajdzie się w każdym dobrym uczynku.
Polska kojarzy mi się z muzyką Chopina, która przypomina mi polski krajobraz. A z czym tobie kojarzy się Polska?
Polska kojarzy mi się z barszczem, ponieważ e, każdego razu, jak jesteśmy w Polsce, e, piję barszcz. A tobie z czym kojarzy się Polska?
Babcia. Co tobie kojarzy?
Z czym?
Z, z Polską.
Polska kojarzy mi się z pączkami. Moje ulubione pączki są z nadzieniem różanym polane lukrem. I właśnie takie kupowała mi mama w cukierni na warszawskim Wilanowie. A tobie z czym się kojarzy Polska?
Kojarzy mi się Polska z piernikami, z, z zapachem pierników, bo nam babcia zawsze posyła na Boże Narodzenie. A z czym tobie się kojarzy Polska?
Polska kojarzy się mi z, z e, serialem Cerej Pancerny Pies. Dlatego mamy też psa Szarika. Szarik, chodź tu! Hop, hop!